Dzisiaj drugie zadanie z informatora maturalnego i mamy procenty, obliczenia procentowe. No i to też jest takie dobre zadanie, żeby zobaczyć, że w obliczeniach procentowych istotne jest to, do czego się odnosimy, no nie? Czyli co jest naszym 100%, bo tutaj tak naprawdę w tym jakby powiedzmy podpunkcie pierwszym i drugim mamy dwie te same liczby, do których się będziemy, których będziemy używać, ale punkt odniesienia będzie raz punktem odniesienia będzie jedna z tych liczb, a drugi raz będzie druga i wtedy mamy różnicę nie tylko w tym, czy pensja jednego jest wyższa, czy pensja drugiego jest niższa, ale też jest różnica w procentach, no nie? Bo czym innym będzie, jeśli będziemy na przykład mieli 100 zł i 50, to czym innym będzie różnica między nimi jako liczba jest tak czy siak stała i wynosi 50 zł, no nie? Ale co innego ta różnica w odniesieniu do 100 zł, a co innego ta różnica w odniesieniu do 50 zł, bo 50 zł to jest to samo, czyli 100% z 50, ale 50 zł to jest połowa, czyli 50% ze 100. Więc jakby w tych procentach musimy pamiętać o tym, że punkt odniesienia jest dla nas najistotniejszy. Jeśli ktoś nie czuje się w nich super dobrze, to zawsze jest dobrze, jeśli się da, znaleźć sobie, co dla nas jest no, tym punktem odniesienia, czyli tym naszym 100%. I nawet jeśli w obliczeniach nie trzeba szukać, bo niekiedy jest tak, że mamy coś podane, że wynosi ileś procent i mamy na przykład, że nie wiem, tam 5 zł to 20% i mamy znaleźć, ile w takim razie to jest 50%, nie? I wtedy teoretycznie nie musimy szukać 100%, ale jeśli ktoś się nie czuje jakoś super dobrze z tymi procentami, to zawsze lepiej sobie zawsze się odnosić do 100%. Jeśli się da, no to szukać sobie tych 100% i po prostu wykonać 2-3 kroki więcej, ale mieć dobrze obliczone. I tak, tutaj mamy, że pensja pana X jest o 50% wyższa od średniej krajowej. No i to jest zadanie ABC, więc teoretycznie jeśli zrobicie sobie, założycie jakąś kwotę, to wam wyjdzie dobrze, znaczy no i tutaj nikt wam tego nie będzie sprawdzał, więc możecie sobie jakąś kwotę założyć. My zrobimy w sumie dwa przypadki, w jednym założymy kwotę, w drugim tej kwoty nie będziemy zakładać i zobaczymy, że nam wyjdzie to samo. Jeśli zakładacie kwotę, no to pewnie dobrze wziąć albo właśnie jakąś liczbę, którą się łatwo oblicza, no nie? Czyli albo 100, albo 1000. Ja tu wezmę 1000, załóżmy, że ta średnia krajowa wynosi 1000 zł, mimo że tak nie jest, ale no tak po prostu będzie się łatwiej liczyć niż z jakimiś tam dokładnymi wartościami, to tutaj jakby nie ma znaczenia. A w drugim przypadku założymy, że ta średnia krajowa wynosi po prostu x. I teraz tak, jeśli pensja o może nie x w sumie, bo ten pan X jest tutaj, nie? Czyli powiedzmy, że średnia krajowa wynosi A.
I teraz tak, jeśli pensja pana X jest o 50% wyższa od średniej krajowej, to znaczy, że wynosi średnią krajową plus 50%, czyli pensja pana X, to mamy jakby tą podstawę, czyli 1000 zł. No i jego pensja jest o 50% wyższa, czyli on ma 1000 zł, no średnia krajowa to jest 1000 zł i to 1000 zł to jest nasze 100% w tej chwili. A pensja pana X, no to jest x złoty i jego pensja jest o 50% wyższa. Więc jeśli jest o 50% wyższa, to nie znaczy, że wynosi 50%, bo wtedy wynosiłaby połowę tej średniej krajowej. Ona jest o 50% wyższa, czyli to znaczy, że wynosi to ile wynosi średnia krajowa, czyli 100%, plus jeszcze 50%. Czyli jeśli chcemy wiedzieć, ile zarabia pan X, to musimy policzyć 150%. Oczywiście można policzyć 50%, tylko że, bo to jakby kolejność w tych, kolejność, że tak powiem, trochę nie ma znaczenia w tych procentach, czyli można policzyć 50%, ale wtedy to nie będzie pensja pana X, tylko to będzie to, o ile więcej od średniej zarabia, więc jeśli chcemy wiedzieć, ile on będzie zarabiał, to będziemy musieli wtedy dodać do siebie i te 100%, czyli ten 1000 zł, i to 50%, czyli no o ileś tam więcej, nie? Albo możemy od razu policzyć, ile on zarabia, czyli 150% w takim razie. I jeśli robimy to proporcją, no to mnożymy sobie po prostu na krzyż. I ważne w proporcji jest to, żeby na przykład jeśli to są złote, no nie, albo kilogramy i tak dalej, to żeby jedną jednostkę mieć pod sobą, czyli jeśli tutaj mamy 1000 zł, to tutaj jego pensja musi być też w złotych, a procenty pod procentami, czyli jeśli tutaj mamy, że 1000 zł to 100%, to pod tą stówą musi być 150%, czyli ta jego pensja. No i mnożymy na krzyż, czyli mamy, że 100% x, czy tam razy x równa się 10 tysięcy złotych razy 150%. No i ogólnie jak ktoś się dobrze z tym czuje, to może też od razu dzielić przez 100% albo pomijać ten krok i od razu zapisywać, że x równa się. I w liczniku mamy zawsze to, co jest na krzyż jakby do siebie, te liczby, które są, czyli w tym wypadku 100, znaczy 1000 zł razy 150% i podzielone przez to, co jest jakby po skosie do x, czyli tutaj mamy przez to 100%. No i dlatego też jest ważne, żeby mieć te jednostki, że tak powiem, odpowiednie pod sobą, czyli złote i procenty, no bo te, które się powtarzają, nam się skrócą, jeśli jedno jest w liczniku, drugie w mianowniku, a jeśli byśmy mieli oba w liczniku, no to na przykład mielibyśmy złote do kwadratu, to tak Ciężko powiedzieć, o czym to wtedy mówi. No i tak, tu możemy sobie 2, 0 po prostu skrócić. Czyli mamy, że x jest równy 10 razy 150, czyli 1500 zł. No i wiadomo, że to dlatego też mówię, żeby wziąć sobie gdzieś łatwe liczby, czyli albo 1000, albo 100, no bo tutaj łatwo sprawdzić, że to się zgadza, no nie? No bo 50% więcej niż 1000 to powinno być po prostu o 500 zł, o 500 zł więcej. I to jest aktualna pensja pana X. No i to samo robimy dla pana Y, czyli zostajemy przy tej pensji, że średnia krajowa wynosi 1000 zł, no i pensja pana Y to będzie, no i znowu 1000 zł to jest 100%, a pensja pana Y to jest, i tutaj mamy, że pensja pana Y jest o 40% niższa niż średnia krajowa, czyli o 40% niższa, czyli skoro średnia krajowa to 100%, niższa oznacza, że mniej, więc jeśli mniej, no to odejmujemy, więc musimy odjąć te 40% i to znaczy, że jego pensja wynosi 60% średniej krajowej, więc jeśli policzymy 60%, to od razu mamy pensję pana Y. Jeśli policzylibyśmy 40%, no to musielibyśmy potem odejmować. I teraz znowu mnożymy sobie na krzyż, czyli mamy 100% Y, no w sumie duże Y, równa się 1000 zł razy 60%. Wiadomo, jak macie kalkulator, to ja tam tutaj skracałem i tak dalej. Jak macie kalkulator, to po prostu możecie tu sobie wrzucić w kalkulator i nie musicie skracać, bo tak czy siak wam policzy. Więc dzielimy sobie przez 100%. Mamy, że Y jest równy 1000, ale jeśli nie macie albo jakoś tam nie czujecie się pewni, jak to nim gdzieś tam liczyć, no to zawsze zanim właśnie pomnożycie te dwie liczby, chociaż tutaj one są dość proste, to lepiej sobie najpierw właśnie zrobić ten znak dzielenia, podzielić obustronnie przez to 100% i jeśli, bo wtedy jest zawsze szansa, że po prostu coś nam się skróci, no nie? Tak jak tutaj te zera na końcu zawsze możemy skracać. I mamy, że y, no i procenty też się skrócą. Mamy, że y to 10 razy 60, czyli 600 zł, czyli to jest aktualna pensja na y. To samo by wyszłoby nam tutaj przy A, tylko wtedy dajemy sobie, no wtedy A nam nie znika, no nie? Czyli jeśli A jest średnią krajową, to A to jest 100%. Jakby obliczenia będą identyczne, więc ja to trochę tak przyspieszę. A pensja pana X w pierwszym przypadku jest dalej, to jest dalej to 150%, o którym mówiliśmy na początku, więc jak mnożymy na krzyż, mamy 100 x równa się A razy 150% i dzielimy przez 100. Mamy, że x równa się A razy 150% przez 100, tu nam się 0 skróci i jeszcze mamy tutaj do dwójki i tutaj do, a nie, co ja gadam, do dwójki? No tak, do 3, no. Czyli pensja pana X to są po prostu 3 drugie A, ale to nam daje po prostu 1,5, no nie? Czyli to jest, zresztą to jest inny zapis procentów, nie trzeba zapisywać procenty jako procenty, jeśli ktoś się dobrze czuje z procentami, to może jako ułamki, no nie? I to też jest dobry sposób. Zresztą ja tak liczę, no nie? Ale to, tak jak mówię, musicie to trochę czuć, że no, odnosicie się do pensji średniej, czyli do tego A i wiecie, że jego pensja jest o 50% wyższa, czyli wynosi 150%, a 150%, bo jedynka, jako wiecie, jedynka to jest całość, czyli to jest 100% w naszym domyśle, więc wszystko powyżej to jest 100 ileś procent, a wszystko poniżej to jest, no nie wiem, na przykład to 8 to jest 80%, nie? Czyli 1,5 to jest to samo co 150% i wtedy można bez takiego bawienia się na krzyż po prostu pomnożyć 1,5 razy, jakbyście na przykład 1,5 pomnożyli razy to 1000 zł, to by wam właśnie wyszło 1500 zł, czyli ta jego pensja. I wtedy mamy, że pensja X to jest 1500 i analogicznie byłoby z Y, nie? Możemy też od razu zapisać, jeśli ktoś się z tym dobrze czuje, z takimi obliczeniami procentowymi, że skoro on ma o 40% mniej, to od jedynki odejmujecie 0,4, no od jednego A, od jednej średniej krajowej odejmujecie 40% A i macie wtedy 0,6A, no albo tam na krzyż by wyszło to samo, czyli macie 0,6A i znowu, jeśli A, czyli średnia krajowa, to by było 1000, to macie 600 zł, bo macie 0,6 razy A. No i wracając, mamy ich pensję. Pan X ma 1500 zł, a pan Y ma 600 zł. To już tam nie będę wracał, zostaniemy sobie przy tej wersji. I my chcemy w pierwszym wiedzieć, że pensja pana X jest wyższa od pensji pana Y o. I skoro od pensji pana Y, to tak jakby punktem odniesienia jest pensja pana Y, no nie? Więc my zakładamy, że pensja pana Y to jest 100%, czyli ten pierwszy przypadek, to że 600 zł to jest to nasze 100%, a pensja pana X to jest no, o ileś więcej. No i tu znowu albo liczymy te 1500 zł i wtedy będziemy mieli, ile ta jego pensja jakby stanowi w procentach tej pensji pana Y, ale nie o ile się różnią, no nie? Więc jeśli będziemy chcieli wiedzieć, o ile się różnią, to trzeba będzie jeszcze te procenty od siebie odjąć, albo można to zrobić od razu, czyli odjąć od 1500 600 i wiemy, jaka jest różnica, nie? Bo oni tak de facto pytają nas o różnicę i może zrobimy lepiej od razu w ten sposób.
Bo skoro chcą wiedzieć, o ile jest wyższa, no to o ile się różnią. Czyli my od 1500 odejmujemy 600 zł. Mamy wtedy, że to jest, zostaje nam 900 zł, czyli ich pensja różnią się od 900 zł. To też jest spoko, bo nawet jeśli wartość procentów się zmienia względem punktu odniesienia, no to różnica już się nie zmienia. Wiadomo, może być dodatnia, ujemna, ale w tym kontekście jak tutaj, to nie ma dla nas znaczenia, czy on ma o 900 zł mniej, czy o 900 zł więcej jako znak, no nie? Bo znak mógłby nam po prostu powiedzieć, że minus to mniej, a plus to więcej. Ale tak czy siak ta różnica wynosi 900 zł. Więc możemy od razu jakby liczyć odpowiedź na pytanie, a nie jeszcze potem sobie zmieniać wartości. Czyli my chcemy wiedzieć, ile to jest te 900 zł z tych 600 zł, no nie? Jaka to jest, o ile jest ta pensja większa. No i to jest dla nas, no żeby nie powielać x, a może no to powiedzmy jakiś D. No i teraz znowu dalej robimy sobie na krzyż, bo jakby tutaj zasada się nie zmienia. Czyli mamy, że D razy 600 zł równa się 900 zł razy 100%. No i znowu możemy albo kalkulatorem, albo podzielić sobie od razu na 600 zł. Mamy, że D jest równe 900 razy 100, aha, no i procenty tu złote, przez 600 zł. No i tu nam się z kolei złote skrócą, co się zgadza z tym, że my chcemy mieć wynik o ile procent, więc procenty muszą zostać. No i tu nam się dwa zera skrócą. Mamy 900 przez 6%, no i 90 na 6 to jest 15, więc mamy jeszcze jedno 0, czyli 150%. Czyli pensja pana X jest większa, wyższa o 150% od pensji pana Y. No i to się 150% więcej to jest tak jakby, no, że o jeden raz i jeszcze pół, no nie? Czyli jak mamy 600, no to jak dodamy 600, to mamy 1200, jak jeszcze połowę tego 600 dodamy, czyli 300, to mamy 1500, więc to nam się zgadza. Tylko ważne jest to, że to jest ta różnica, nie? Że to jest o 150% więcej, a nie, że wynosi 150%, bo pensja pana X względem pana Y wynosi jakby te 100%, które ma pan Y plus te 150%, nie? Więc różnica wynosi 150%, ale co do wartości to to jest jakby 250%. No i w drugim przypadku sytuacja nam się odwraca, czyli naszym punktem odniesienia jest pensja pana X. Chcemy wiedzieć, o ile pensja pana Y jest niższa pensji pana X. Zostajemy przy tej samej różnicy, no bo co do wartości różnią się cały czas o tą samą liczbę, czyli ta różnica wynosi 900 zł, ale teraz naszym punktem odniesienia jest pensja pana X, czyli te 1500 zł. Więc mamy, że 1500 zł to jest nasze 100%, A 900 zł to jest nasze, no niech będzie E jakieś. No i też mnożymy na krzyż, czyli mamy 1500 zł razy E równa się 900 zł razy 100%. No i dzielimy przez to, co jest przy tej naszej niewiadomej, czyli dzielimy w tym wypadku na 1500 zł. Mamy, że E jest równe 900 zł razy 100% przez 1500 zł. No to złote nam się skrócą. Tutaj powiedzmy 2 zera. No i 90 na 15 to jest 6. No i 1 0, więc mamy 60%, czyli pensja pana Y jest o 60% mniejsza niż pensja pana X. No i to znowu, chociaż tutaj pewnie gorzej, ale po prostu jeśli policzylibyśmy sobie 60% z 1500, to by nam właśnie wyszło 900 zł, czyli ta różnica, o ile one się różnią. Nie? I to jest taki przykład, gdzie mimo że mamy te same wartości, czyli odnosimy się do pensji, no odnosimy właśnie ten punkt odniesienia jest tą różnicą, nie? Ale gdzie mamy dwie wartości, te same wartości w dwóch przypadkach, jedno to 1500 zł, drugie to 600, to dają nam dwa różne wyniki w zależności od tego, do którego się odnosimy. Więc w procentach to jest jakby istotne. Nie? Sama wartość taka liczbowa się nie zmienia, ale jednak procentowa już ma znaczenie. No i te same obliczenia dałyby nam tutaj wynik, tylko że no tutaj byłoby gorzej w tym kontekście, że niekiedy ludziom się ciężko liczy nie na liczbach, tylko właśnie na takim A, no nie? Bo tutaj dalej nie zmieniałoby się nic, czyli między 1,5a a 0,6a różnica to 0,9, czyli te 0,9a, czyli no, w przypadku 1000 zł to 900 zł, ale tutaj właśnie chodzi o to, że nie odnosimy, no mamy jakąś średnią krajową, no nie? Nie wiemy jaka, liczymy tak jakby ogólnie, wstawiamy cokolwiek i wyjdzie nam zawsze poprawny wynik. No i tutaj najpierw chcieliśmy wiedzieć, o ile ma więcej, czyli to 0,6a to jest nasze 100%, tutaj tylko tak ten jeden przykład. No i ta różnica 0,9a to niech będzie dalej to d, no nie? Czy wyjdzie nam to samo. No i tutaj dalej mnożymy na krzyż, czyli 0,6a razy d równa się 100% razy 0,9a. Dzielimy obustronnie przez 0,6a i mamy, że d jest równe 100% razy 0,9a przez 0,6a. A nam się skraca. Ta średnia krajowa, ona jakby w kontekście tego zadania w zasadzie nie ma znaczenia, w sensie już no, w samym zadaniu ma, ale jakby w tych różnicach, no nie, jeśli odnosimy się cały czas do tego samego, to nie ma wtedy do końca znaczenia. No i Tutaj mamy, no tak naprawdę jak dzielicie, to możecie ten przecinek przesunąć. Czyli tu nam się, no i wtedy mamy szóstkę zamiast, no nie, już tego 0,6 i dziewiątkę zamiast tego 0,9. Szóstka nam się skraca do trójki, a tu 50, no i tutaj trójka do trójki mamy 150%. No i to się pokrywa z tym wynikiem, który mieliśmy tam, tylko po prostu trochę inaczej obliczone. No i tak samo by było w drugą stronę, po prostu odnosimy się wtedy do tego 0, to znaczy do 1,5, nie? A nie do 0,6a. To tyle na dzisiaj, dzięki.